Wczoraj była wiosna, a dzisiaj jest... No właśnie, co dzisiaj jest? Nie wiem, jesień, zima, trochę śniegu, trochę deszczu. Od -2 do 3 stopni. Wieje po czaszce. Ja oczywiście po nocnej zmianie idę troszkę pobuszować po tym lesie co ostatnio. Zobaczymy, co znajdziemy. Co my to mamy? Na pewno harnoldy. No to aluminium wpada. A to plastik. Przebrzydły plastik. Wąż od pralki. Jadowity, to nie jest dusiciel. No, flamingóweczka znowu się uśmiecha do mnie, ale ta już tu trochę poleżała, bo już wyblakła. Tutaj ktoś szafę opróżnił. No, proszę. Staniczki, wróżyczki. Takie rzeczy. Komuś się już nie podobały. Moda się zmieniła. No to do lasu, wiadomo, nie? Nie ma kontenerów na odzież. Przecież. I skłon! I skłon! I wyprost. W takich miejscach trzeba być uważnym obserwatorem, bo nigdy nie wiadomo, gdzie co wam się pojawi, a czasem wystarczy skraweczek czegoś, żebyście fajną rzecz znaleźli. Także, no i oczywiście ilekroć nie wrócicie w dane miejsce, za każdym razem znajdziecie coś innego. Kask górniczy pewnie, chociaż chyba nie górniczy, bo nie ma uchwytu na lampę. Tak czy inaczej, dobrze jest chodzić pomału, uważnie patrzeć pod nogi, bo czasem coś, co przypomina gałąź, może być jakimś fajnym fantem. No zobaczcie, jak tu jest pięknie. Ja pierdzielę, lasy deszczowe normalnie. Czuć wilgoć, czuć wilgoć. Aluminium wraca do gry.
Lodówka. Zamszowa. <laughs> Ja pierdzielę. Jak ją obrosło. Wiecie co? Pójdziemy sobie kopnąć, ale dosłownie kopnąć na to wysypisko PRL-owskie, które kiedyś tutaj eksplorowałem. Także, bo mam kopaczkę od Bogusia R. Rambo. Pozdrawiam Cię, Boguś, serdecznie. A jako że mam w plecaku kopaczkę, saperkę, no to pójdziemy, kopniemy, zobaczymy, co skrywają głębsze pokłady. Tu mamy aluminiową konserwę, jakieś deutschlandzkie szproty były. Zawartość opróżniona. Orężatki. No. A tu zobaczcie, co w liściach Artur wypatrzył. Złoty 50 wypatrzyłem w śmieciach. No to bierzemy złoty 50. Spójrzmy, co jest w lodówce. O kurde, nawet światła nie ma. Ale jajca. Piesek jakiś coś ode mnie chce. Spójrzcie, jaki tu jest gnój. Tu jest taki gnój, ciężarowe części, opony, jakieś pianki, gąbki, kręgle. <laughs> A spójrzcie. Samochody z PRL-u. Ciekawe, czy to było całość, czy... O kurcze. A tu leży miś. Nie, słonik. <laughs> Pies nie odpuszcza. Patrzcie, jaka kopara była. Kurde, szkoda, że popsute. Ha. Aż żal. Kurde, jeszcze się rusza. A tu co jest? Parowóz. Przód od parowozu zabawkowego.
Tu jest zabawkowo, spójrzcie. No i tak, spotkałem pana, notabene od tego szczekającego psa, który dużo mi wyjaśnił. Już wiem, do kogo należy teren. Oczywiście jest on kolejowy. O, zobaczcie. Kto chce wizę? Alior Bank. Chyba już nie ma tego banku, nie? Nie wiem. Także teren należał do Zieleni Miejskiej. Ogólnie jest kolejowy, ale Zieleń Miejska się tutaj oporządzała, a potem Zieleń Miejska 20 lat temu się stąd wyniosła i od tamtej pory nic się tu zupełnie nie dzieje. No, aluminium wyszło. Także takie informacje mam. Wiem też, skąd są te części od tirów. O, takie właśnie. Ale nie będę w to wchodził. Zostawmy to tak, jak jest. Może ktoś kiedyś zainteresuje się znowu tym terenem. Jakaś blaszka jest. A wiecie, kto może się zainteresować takim terenem? No deweloper, no bo kto inny. Tylko tu będzie miał problem, bo tak jak mówię, tu nie ma dróg dojazdowych. Te zabawki pochowamy. Kolekcjonerzy starych zabawek będą mieli co robić. Tak. Tutaj coś jeszcze widziałem. O, tu jest, patrzcie, jaka fajna ciężaróweczka. Szkoda, że to jest wszystko takie pokiereszowane. Bez kół, bez... ale myślę, że jak ktoś kupuje części takich zabawek, to prędzej czy później dosztukuje sobie. No nie wiem, powiem wam szczerze, jak się kolekcjonuje stare zabawki, ale skoro są amatorzy, no to wiecie. A tu jest Moby Dick. <laughs> Tu coś jeszcze jest ciekawego. <laughs> O, w mordę. Co to jest? Oj, klucz. O, też bierzemy, ale ma fajną minę. <laughs> Taki grymas. Tu coś jeszcze jest? Jakiś samochód? O, dźwig. Kolejny dźwig, patrzcie. Z kabiną. No, bierzemy. Ja pierniczę. Opona wrosła w ziemię. Ach, patrzcie, ale dobrze, że ją podniosłem. Ale fura kompletna. Z kołami. Ha! Formuła 1, kurde. Kurde, nie mogę przełączyć na TVP Info. <laughs> Kurde. Puk, puk. O kurde, mieliśmy kiedyś w domu kibel w takim kolorze. Aż normalnie sobie przypomnę, jak to wyglądało za komuny. Ja pierniczę, dokładnie. Kibel w takim kolorze mieliśmy w bloku. No, wspomnień czar. Jak to umysł przechowuje takie szczegóły, nie? Jakbym w lesie nie zobaczył, to bym sobie nie przypomniał. Tak, a te fundamenty, to się dowiedziałem, że to jeszcze 20 lat temu stały tutaj stajnie, obory, szopy i tym podobne rzeczy. I to są pozostałości po nich. Jak to dobrze jest porozmawiać, widzicie. Co to jest? Ja pierdzielę, szkoda, że połamana. <laughs> Ale kurde maszyna. No, szkoda, że rozwalona. Czy Artur wskoczy? Opa, 42 lata. Co ma nie wskoczyć? Bobo fruty, flaszeczki, wek. Cały. Cały. No to weźmiemy. Ktoś się mnie ostatnio pytał odnośnie tego, czy będę sprzątał te inne rzeczy i w ogóle. Wiecie, jak to jest. Ja do zera sprzątam śmieci, surowce, które są koło mojego miejsca zamieszkania. Natomiast tych dalszych ja nie jestem w stanie. Przychodzę, penetruję, zabieram to, co mnie interesuje. No reszta niestety musi zostać, ponieważ no, jak to mówią, świata nie zbawię. Ja sobie zdaję z tego sprawę.
Po prostu nie mam fizycznie takich możliwości. Ale ile bym nie wziął, to zawsze jest mniej surowca w środowisku, mniej rzeczy w środowisku, a więcej wraca do obiegu, nie? Wiecie dobrze, że chciałbym wszystko to posprzątać, ale nie jestem w stanie, po prostu. Jestem tylko człowiekiem. Niestety, nic nie poradzę. Ale tak jak mówię, to też jest forma sprzątania, ponieważ zawsze coś ze mną wróci. O, dziecięcy bucik. O, tu idzie jakiś złomik. O, poważny zawias od stodoły. I takie coś. <laughs> Trochę straszne kiedyś te zabawki robili. A tu jakieś krukowate pióra straciło. To te okupanty. <laughs> Maćku, pozdrawiam cię serdecznie. O, tu sobie ktoś przywiózł papę na przykład. Zdeponował w lesie na później. Ach, brak słów. Dużo tych grzybków, tej jakiejś australijskiej. Dziękuję w ogóle za informację, bo pisaliście mi nawet, że to jest jadalne, ale pięknie ptak śpiewa. Ale raczej nie będę kosztował. Skupię się raczej na grzybach tych, które znam, bo wiecie, no ja chcę żyć. <laughs> Ja wam ufam oczywiście, że to są dobre grzyby i w ogóle, ale... O, tu też ktoś życie stracił, jakiś krukowaty. Także nie będę próbował grzybów, na których się po prostu nie znam. No wiecie, względy bezpieczeństwa. To jest po prostu niesamowite. Jak przyroda sama sobie to wszystko zagospodarowała. Połamane, poskręcane, pogięte, wszystko. Patrzcie, tu są dziuple, huby, buby, ale jest po prostu rewelacja. Taki mały kawałek lądu, a taka dzikość. Można zobaczyć, jak będzie wyglądał nasz świat, jak nie będzie tu ludzi. To właśnie tak to wszystko będzie wyglądało. Zarośnie i będzie rządziło się swoimi prawami. A ja tymczasem borem lasem idę zobaczyć, co tam słychać po drugiej stronie. O, czyżby aluminium? O tak, design. Dobrze.
Ręka do góry. Kto z Was uwielbia tak jak ja takie włóczenie się w samotności albo i nie w samotności, bo to zależy. Patrzcie. Jest bieda? To jest koks. Patrzcie, ile tu jest koksu. Jakby ktoś chciał rozpierdzielić sobie piec, to tu jest dużo koksu. Może tego dokonać. Tu jest łupka izolacyjna. A tu w ogóle są schody z podkładów zrobione. Ale klimat, kurde. Ciekawe, ile to ma lat. Nieźle. A tu leży taterka. O. Spójrzcie, jakby ktoś stamtąd spadł, jak można zginąć. Lecisz naście metrów w dół. Kurde, prosto na kamienie. Niesamowite, trzeba uważać. A tu widać, że zwierzęta chodzą. No, nieźle. Zobaczcie. Jaki węgiel, jakie bryły. Bryły, grudy. No. Jakby kto nie miał czego do pieca wrzucić, to wystarczy przyjść tu. Tu wszystko to jest węgiel i koks. Nieźle. To co, może przejdziemy się tymi schodami do góry. Tu jest w ogóle balustrada. O, tutaj była drutem związana. To <laughs> chyba już nie spełnia swojej roli, ale tu jest stromo. No powiem wam, że to jest niesamowite. Jak tu jest stromo. O kurczę. Tak. I nagle znajdujemy się na torach linii Bielsko-Skoczów. Tak to wygląda. 20 lat nieczynna. Wcale się nie dziwię, że jest nieczynna. Po drugiej stronie potok Starobielski sobie płynie. Tu nie wiem, co to jest, przyznaję. Wracamy na tą stronę. Ale jest kuźwa Meksyk. Powiem wam, linia nieczynna 20 lat, a tu wory ze śmieciami leżą na nasypie. No i się zastanawiam, ile one lat tutaj leżą. No więc mówię, przyjdę, sprawdzę. Ale to też są stare śmieci. Też są stareńkie. Ktoś szedł i wypierdzielił i pewnie leżą sobie tu już dobre 10 lat. O kurde, ale tu się można zwalić pięknie w dół. Ale jest aluminium, a tu jest, zobaczcie, stalowa miska. Micha ryżu się znalazła.
Tam jeszcze chyba widzę aluminium. Jak mi się uda przejść, to przejdę. Jest aluminium, a tu jest chyba drugie. Tak jest. Dwa ameliniumy wpadają. I schodzimy dalej. Zabij się. Ona to zrobi. Flamingóweczka. Jeszcze jedna. Tatra jest wszędzie. Jest, powiem wam, hardkorowo. Jeszcze jedna flamingówka. O, patrzcie, co tu leży. Ja pierniczę, jaszcząb. Martwy jaszcząb. Ale kurde znajdka, no. Czegoś takiego jeszcze nie znalazłem. Przykry widok. Taki aluminium. Jakby ktoś potrzebował, to jest tu tego parę kilo. O, a tu jest, zobaczcie, jaki przewód do obijania młotem. Ale nie wezmę, za duże. Nie mam takich mocy przerobowych. A to co? Taki kąsek złomu, pyszny. I jeszcze jakby kąsek złomu. Artur, gdzie masz magnes, chopie? Gdzie ty masz magnes? Jeszcze kąsek złomu. No i jakby jeszcze jeden kąsek złomu. A co to jest? Patrzcie. Nie wiem co, ale na pewno coś starego. <laughs> Rewelka. No to było krzesło. Krzesło biurwy. No kurde, no nie no, dzisiaj nie wezmę. No i co? No i to. Wezmę? Nie wezmę. Za dużo tych dobroci już chyba. Sprawdzić możemy, ale najwyżej gdzieś to, o kurde, wywalę się. Najwyżej gdzieś to wyrzucę po drodze, jak nie będę mógł już donieść i tyle.
O, jeszcze jeden. Tu jest wiadereczko, ale też nie jest do podjęcia dzisiaj. Ale żeby nie było mu smutno, to tu jest złomik i można do niego już wrzucić. Tu jest jeszcze jedno wiadereczko. To można dorzucić do tamtego. Taką bazę zrobić, żeby nie czuło się samotne. Tu jest jeszcze jedno. Co tu jest? Jakiś wiaderny zagajnik? Trzy wiadra w jednym miejscu to już jest przepych. Tu jest jeszcze flamingóweczka. To weźmiemy oczywiście. No i będziemy wracali. Powolutku będę się z wami żegnał. Jeszcze zobaczcie, flamingóweczki wpadają. Elegancko. O kurde! Ja, wywal się. No dobra. Moi kochani, wiadro leci do bazy, wiadernej bazy. Nie wiem, jak to powiedzieć. Jeszcze jedna flamingóweczka. A ja spróbuję doczłapać się z tym wszystkim, co znalazłem, do samochodu. A łatwo nie będzie. Ciekawa butelka. O, bardzo ciekawa butelka. Weźmiemy. Razem następnym podejmiemy. O, tu jest baza z wiader. Chyba nikt nie ukradnie, jak myślicie. A może nie. Ryzyk fizyk. <laughs> Zostaje. To co? Ja się przedzieram. Tu jest siatka ogrodzeniowa. Ja się przedzieram z powrotem. Jakby ktoś szlaufa takiego potrzebował, to sprzedam tanio. No i co? Ja robię skłon i żegnam się z wami. Papaty. Trzymajcie się. A, jeszcze nie. Jeszcze nie. Patrzcie na to. Za wcześnie bym się z wami pożegnał. A tu jest trep od hamulca. Trep od hamulca i jeszcze jakiś pręciur.
Nie ma biedy. No nie ma biedy, widzicie, ja się chcę z wami żegnać, a tu wchodzą takie rzeczy, że muszę się wrócić do wiadernej bazy. No dobra, to jeszcze raz skłon. Hopa. Uwaga, rzut trepem. Trzymajcie się, papaty. Pogoda jest jaka jest, także szybkie podsumowanko. Wiem, że wygląda to strasznie jak miszmasz, ale tak to wszystko wpadło. Takie podsumowanko widzicie. No jest elegancko. Trzymajcie się, papaty.